Wkrótce uczniowie Szkoły Podstawowej numer trzy w Jaworznie lekcje realizować będą mogli na świeżym powietrzu pod chmurką. Na terenie placówki powstaje bowiem ekopracownia pod chmurką, czyli interaktywne miejsce do nauki przedmiotów przyrodniczych. Zamiast tradycyjnych lekcji młodzi odkrywcy będą poznawać tajemnice natury poprzez przeprowadzenie doświadczeń i obserwacje. Projekt pod nazwą Kraina Zmysłów Dotknij Natury znalazł się wśród stu trzynastu zwycięskich w tegorocznej edycji programu Ekopracownia pod chmurką, organizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Na początku uczniowie szkoły stworzyli ogromną makietę trzy D, w której przedstawili swoją wizję na przestrzeń wokół szkoły. W ramach ich propozycji w projekcie znalazły się liczne drzewa, kwiaty, pergole czy miejsca do wypoczynku oraz nauki. Projekt powstawał podczas zajęć, a wielu uczniów aktywnie się w niego zaangażowało.
Ta mapa przedstawiała wizualizację naszej wymarzonej szkoły.
Tą mapę t- y, tworzyliśmy y, w środowe poranki co dwa tygodnie y, wraz z innymi uczniami.
Proszę tutaj spojrzeć. Mamy tutaj altankę, która zresztą już jest w naszej szkole. Jest też stolik, na którym mieści się edukacyjna mapa. Są też tablice edukacyjne, gdzie uczniowie mogą się dowiedzieć różnych ciekawych rzeczy. Pufy, która, które będą strefą relaksu oraz kosze, które będą uczyć nas, jak dbać o środowisko, czyli recykling.
Tutaj właśnie z koleżanką miałyśmy śmieszne różne historie, jak stworzyłyśmy tą makietę, na przykład z malowaniem y, szkoły na żółto, bo były różne wpadki i niewpadki.
Przy malowaniu ubrudziłam sobie spodnie, jeszcze się nie doprały yy, i ubrudziłam buty, które też się jeszcze nie domyły.
Z różnorodnych elementów stworzyli kompleksową koncepcję, która następnie została przeniesiona do świata wirtualnego. Tym zajęła się pani Marzena Błachuta. Tak kompleksowe podejście do tego projektu pozwoliło szkole znaleźć się wśród zwycięzców tegorocznej edycji programu. Obecnie trwa realizacja przedsięwzięcia. W szkolnym ogródku znajduje się już większość elementów całej inwestycji. Stanęła altana, pojawiły się tablice informacyjne, a także kwiaty. Część jest już zasadzonych, a kolejne zostaną uzupełnione.
Mamy przepiękną pracownię, mówi, mówię tutaj o altanie, bo w niej głównie będziemy pracować, oraz stoły, przy których dzieci będą mogły robić doświadczenia, te, które moglibyśmy robić w klasach, to tym razem możemy już wyjść na zewnątrz i w środowisku naturalnym robić obserwacje, bądź też, jeszcze raz mówię, doświadczenia na żywej naturze.
Powstaje również ścieżka edukacyjna, która będzie biegła dookoła budynku, a w najbliższej przyszłości pojawi się również ul z pszczołami. Nowy element idealnie uzupełnia obecną infrastrukturę. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, oficjalne otwarcie pracowni odbędzie się w listopadzie tego roku.
Ścieżka sensoryczna, ona będzie składała się z różnego, z różnej faktury, to znaczy to będą kamienie, to będą szyszki, to będzie kora, To będą, to będzie żwir, to będzie różna struktura, po której dzieci mogą chodzić albo boso, albo mogą przechodzić normalnie w obuwiu i pomiędzy nią zasadzimy łąkę kwietną, gdzie zapach i te odczucia rzeczywiście ze z tej struktury, tej ścieżki będą jak gdyby stymulowały ich do rozwoju.
Ekopracownia pod chmurką stanie się miejscem, gdzie odbywać się będą zajęcia przyrody, biologii i geografii. Uczniowie poprzez interaktywne lekcje na świeżym powietrzu poznawać będą tajemnice przyrody. Placówka od wielu lat stawia na podobne kreatywne projekty, a z roku na rok w szkole i dookoła niej powstają kolejne przestrzenie.
Od wielu lat już działamy ekologicznie, tutaj wspólnie z panem Tomaszem głównie. Do tego zespołu naszego jeszcze są inne osoby, na przykład pani Marzena Błachuta, inni nauczyciele. W zasadzie cała kadra działa dla wspólnego dobrego celu, czyli upiększenia tutaj terenu wokół szkoły.
W szkole funkcjonuje między innymi Zielona Pracownia, która również powstała w ramach programu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. I to właśnie w niej narodził się projekt Ekopracowni pod chmurką.